Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii F1 2014. Jesteśmy dzisiaj na torze w Bahrajnie, na torze Sakhir, gdzie Polak niestety otrzymując karę podczas kwalifikacji startuje z ostatniej pozycji, a wy nie dostaliście kwalifikacji, bo to podczas wyścigu. Jeszcze jedno, jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, 20 łapek w górę. No i przez to zaspałem start. Ha! Dobra. Polak startuje, zjeżdża tutaj, widzę, na zewnętrzną tego toru. Będzie chciał tutaj zjechać bardzo szeroko, chociaż tutaj musiał wjechać w środek toru, ponieważ Max Chilton go chciał, nie, Bianchi, przepraszam, Chilton tylko tutaj chciał go przyblokować. Tutaj dużo kontaktu między Sutilem, Erikssonem, czy Polak tutaj się wciśnie? Udało się wciść Polakowi. Polak już jest na pozycji 15, tam Raikkonen bardzo daleko, nie wiem czemu tak Raikkonen, czyżby również dostał karę. Polak tutaj próbuje teraz przecisnąć się, przepychanka między Hülkenbergiem a Maldonado. Tutaj Polak jeszcze się wciska i stracił na tym bardzo, bardzo dużo kierowca Saubera. Tutaj teraz Polak próbuje wyprzedzić Maldonado, Button. Tutaj mało co nie doszło do kontaktu. Oddałem pozycję, oddałem pozycję. I oddam tą pozycję zaraz. Tutaj walczymy z Jensonem Buttonem, chociaż nie wiem dlaczego tam była... O, bardzo szeroko Polak tutaj. Może teraz być wyprzedzony przez Jensona Buttona. Tak, Button go... Nie, Maldonado go wyprzedził. Maldonado wykiwał nas dwóch. Button bardzo, bardzo dużo stracił na tym tutaj. Teraz trzeba wyprzedzić O kurde, tak miałem wrażenie, że ktoś mnie uderzył w tył. Tutaj Maldonado bardzo, bardzo dobrze tutaj wykorzystał te problemy moje podczas zakrętu i zyskał te dwie pozycje stracone. Ale ja tutaj się nie poddam, będę chciał szybko, szybko dogonić go i go wyprzedzić. Jesteśmy na 11 pozycji, 12 jest Jenson Button.
I teraz Polak najprawdopodobniej będzie próbował wyprzedzić Maldonado, czy nie? Wiemy, że silniki Renault nie są najszybsze, chociaż tutaj widzę, że wykorzystuje tunel aerodynamiczny kierowcy przed sobą. Tam widzę, że chyba jakiś kierowca Force India próbuje wyprzedzać, żeby tutaj nie doszło do kontaktu. To właśnie, prawie, że nie doszło do kontaktu. Bardzo wolny Pastor Maldonado. Prawdopodobnie przestraszył się całej tej sytuacji, która działa się przed nim. Polak teraz będzie gonił Jacques-Erika Vergne. A tak szczerze, spójrzcie, jak oni jeżdżą. To jest po prostu niemożliwe.
Postaraj się wyprzedzać odrobinę uważniej, nie chcemy zostać
Wiem, że te manewry wyprzedzania są niezbytnio pięknie przeze mnie wykonywane, ale żeby oni tak wcześnie dohamowywali do zakrętów, jeszcze dodatkowo hamowali podczas zakrętu, dowiedziałem się właśnie dzisiaj podczas kwalifikacji, których wy nie otrzymaliście. Dostałem karę właśnie 10 pozycji za to, że uderzyłem Maxa Chiltona. O kurde, lekko przyblokowałem hamulcem. Tył. I w ten właśnie sposób otrzymałem karę 10 pozycji, bo kierowcy tak wcześnie hamują.
Zapowiada się suchy wyścig.
No. Z tego co wiem, bardzo dużo informacji również wpłynęło na temat F1 2015. I mam nadzieję, że 2015 będzie o wiele lepszą serią niż 2014. Bo naprawdę 14 to jest najgorsza część tej serii. Ja, no teraz faktycznie, teraz Toyota wcześniej zaczął hamować. A ja, ścinanie zakrętów. Jakie ścinanie zakrętów? Jeszcze do... Ach, szkoda gadać po prostu.
Będziesz mógł skorzystać z systemu DRS.
Dobra, gonimy, może dogonimy Pereza.
Została spełnione wymagane warunki. DRS został odblokowany.
I będę mógł wykorzystać DRS i go wyprzedzić. Perez jedzie na miękkiej mieszance. Właśnie, nie powiedziałem o strategii. Strategia to jest strategia, jak widzicie, na twardej mieszance zacząłem. Więc staram się tutaj, potem będę starał się ich gonić. Załączę sobie mieszankę numer 2 i będę chciał gonić. Ale teraz moim celem jest po prostu to, aby trzymać się Pereza bardzo blisko, żeby mi nie odjechał. Chociaż Maldonado się bardzo, bardzo blisko mnie trzymie. Zobaczymy, ile będziemy tracić do Pereza. Maldonado, tam walka z tyłu widzę, bardzo, bardzo walka. Ale ta walka z tyłu mnie na razie nie interesuje. Mnie interesuje Perez. Chociaż przed Maldonado też trzeba pilnować. Nie wiadomo, co temu chłopakowi strzeli do głowy. Powinienem dać hamulców sobie na neutralne.
Dobra, zobaczymy po tym sektorze, ile tracimy do Pereza. Hamilton, nasze przeokrążenie 1.34.8.
Wydaje się, że Maldonado będzie wjeżdżał do boksu w przeciągu 3 okrążeń.
1.2. Czyli dogoniliśmy Pereza o 40. Teraz pierwszy sektor, sektor, który naprawdę uwielbiam na tym torze. Ogólnie lubię ten tor. Na razie najlepszy wynik, jaki miałem w lidze F1 Online, to właśnie na tym torze. Właśnie z tego powodu bardzo mi się spodobał ten tor. Chociaż zawsze go lubiłem. A tym bardziej jeszcze po zeszłorocznym wyścigu między Rosbergiem a Hamiltonem, ta przepiękna walka. Chociaż wyścig w Malezji, o kurde, dorównywał temu wyścigowi i jest na najwyższym poziomie, na najwyższej półce u mnie, można tak powiedzieć, jeżeli tak można powiedzieć, tak te zdanie, wiecie, te zdania mogą się czasami nie kleić kupy dupy, bo granie i komentowanie naraz nie jest proste. Tam jakieś widzę dwa Williamsy. Jesteśmy bardzo blisko Pereza i mam nadzieję, że teraz będziemy mieli system DRS i będziemy go mogli się albo zbliżyć jeszcze bliżej, albo go spróbować zaatakować. Może na atak za daleko, ale zbliżyć przynajmniej. Oczywiście mieszanka 3. Ile mam paliwa? Plus 1. Zobaczymy. Mamy mniej niż sekundę. Powinniśmy dostać DRS. Jak na twardą mieszankę tutaj, żeby tylko za szeroko nie wyjechać. Chociaż tutaj może być teraz więcej. Jest DRS, więc powinniśmy się zbliżyć przynajmniej do Pereza teraz. I zbliżamy się, cholernie szybko się zbliżamy. Dobra, muszę wcześniej hamować i wiedzieć, że ta gra po prostu tak wcześnie hamuje. I Pastor Maldonado za nami. Wszyscy kierowcy na razie jadą, więc na razie jakichś dużych niespodzianek nie ma. Przyblokowana prawa przednia opona. Bardzo szeroko Polak tutaj wyjechał. Piąte okrążenie dopiero. Oj, tutaj też również bardzo szeroko. Miejmy nadzieję, że nie będzie takich błędów jak w Malezji, bo w Malezji mogła być bardzo, bardzo dobra. Coś się stało z moją kamerką. Tutaj teraz próbujemy wyprzedzić Maldonado. Dobra. Musicie się obejść bez, o kurde, baton! Bez kamerki w tym odcinku, przepraszam was bardzo. Przynajmniej w połowie tego wyścigu.
Jesteśmy szybsi niż bolid przed nami w sektorze pierwszym. Postarajmy się to wykorzystać.
Perez niestety nas dogonił, przez to chciałem założyć kamerkę, ale okazało się, że mój telefon się troszkę przegrzał.
Poczekajcie, 2-3 okrążenia spróbuję załączyć znowu. Dobra, ja muszę troszkę oszczędzać paliwa, bo ja te paliwo chcę wykorzystać. O, tutaj Jenson Button będzie próbował mnie wyprzedzać.
Wygląda na to, że kierowca przed tobą próbuje wypracować sobie przewagę.
Aha.
Jedzie na pełnych obrotach z maksymalną mocą.
Dobrze, nie, my jedziemy na normalnej, standardowej mieszance, ponieważ ja potem dostanę opony miękkie i będę mógł sobie tutaj <clears throat> troszkę nadgonić, a Jenson Button nie odpuści. Czyżby walka z sezonu 2013, walka Perez-Button. Zobaczymy. Tam również walka odgrywała się na dość dalekich pozycjach, w środku stawki. A, ktoś odpadł z wyścigu, mamy 21 kierowców w stawce. Zaczynają się uślizgi już bolidu, ale to wina na pewno nie opon, tylko wina po prostu tego zasranego silnika. Button teraz będzie próbować atakować, to jest zbyt daleko. Według mnie, żebym mógł atakować. Chociaż DRS cały czas ma. A Perez mi odjeżdża. Trochę nudne te wyścigi są, powiem wam szczerze. W 13 te wyścigi miałem bardziej ciekawsze. Mogłem powalczyć o zwycięstwo, o cokolwiek, a tutaj to ja zostaję wyprzedzany przez boty. Chociaż powinienem się obronić przed Jensonem Buttonem teraz ładnie.
Ten wyścig zaczyna wyglądać bardzo dobrze. Jesteśmy o 5 miejsc wyżej, niż zakładaliśmy.
Bardzo dobrze, nie wiem czy bardzo dobrze. Są kierowcy, pierwsi są kierowcy w pit stopach. Powinniśmy przed nich wyjechać, przed nimi.
Jenson wjeżdża do boksu. Jenson jest w boksie.
Button jest w boksie. A za nami wyjechał Hamilton. Uff, jesteśmy na piątej pozycji, tak mogło być do końca wyścigu już. O kurde, tutaj będzie za daleko troszkę. Oj, wiedziałem.
Jedziesz na wolniejszych oponach, ale nie zwiększasz straty do samochodu z przodu.
Błąd, kolejny błąd Polaka.
Bardzo zadowoleni. Tak jest okej.
Chociaż nie jakiś duży. O, spójrzcie, jak Hamilton szybko nas dojechał.
Masz na oponach kawałki gumy. Spodziewaj się zmniejszonej przyczepności, dopóki ich nie zgubisz. Pozostań na linii wyścigu.
Cały czas zapominam, aby sobie przełączyć zawsze te hamulce na... O, teraz już nie. Chociaż Hamilton teraz ma system DRS tutaj. Powinienem się obronić przed nim.
Nie wiem jak tam z Perezem, czy tracę do niego, czy... 4 sekundy Perez odjechał, skurczybyk. Teraz Hamilton atakuje. Hamilton atakuje. Czy mu się uda? Chyba nie, jest za daleko. Perez jechał do boksu. Więc ja przyspieszę teraz na te okrążenie.
Okno boksu jest otwarte. Wjedź w tym okrążeniu.
Tutaj Rosberg! No, nie doszło do zderzenia.
Potwierdzone na kolejny zjazd do boksu.
Mogę tutaj się wmieszać w tę walkę i troszkę im przeszkodzić przynajmniej. Jestem pierwszy. Kolejne kilometry na pierwszej pozycji zaliczone. Hamilton wyjechał przed Rosbergiem. Oj kurde.
Uważaj, sądzimy, że jadący za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
W ogóle ja z tym kierowcą nie będę walczył. No i teraz Hamiltonowi się powinno udać. Jest bardzo blisko system DRS. Chociaż nie. Udało się obronić. Zobaczymy zaraz, na której wrócimy pozycji.
Pamiętaj, aby wjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Mamy optimum paliwa. Ha!
Sugerujemy mieszankę drugą. Mieszanka druga. Jesteśmy w tej chwili w komfortowej sytuacji.
Już się przestraszyłem tego pachołka, powiem wam szczerze, bo te pachołki w grze były zawsze niebezpieczne. Dobra. Zatem mnie tu obsłużą, a ja spróbuję uruchomić moją kamerę zajebistą. Zobaczymy jak długo. Dobra, chłopaki, go, go, go. Siódmy, ósmy. Perez jedzie, ale Perez też tutaj. Czy Button wyjedzie przed nami? No, na razie to wygląda, że tak.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksu. Inaczej zarobisz karę.
Ale powinno mi się udać przed Buttonem wyjechać. Tak jest, ładnie. Tuż, tuż przed Buttonem. A zobaczymy, czy straciliśmy coś do Pereza, czy zyskaliśmy coś do Pereza.
Ja, straciliśmy. Stracimy do niego 6 sekund. To bardzo dużo. Zobaczymy, czy będziemy do niego odrabiać teraz. Kurde, muszę uważać teraz, bo zmieniłem na pierwszy bieg. Czy będziemy do niego odrabiać w tym czasie, gdy będziemy mieli opony opcjonalne. Tutaj znów błąd. Nie było perfekcyjnie. Tutaj trzeba bardzo blisko tarki przejechać. No co innego powiedzieć mogę. 5,6, no troszkę...
Utrzymujesz tempo wyścigu, tak trzymaj.
Co? No, odrobiłem trochę do Pereza, niedużo. Jakie ścinanie, tam nie było ścinania, pierdzielisz głupoty. O, 5,3.
Mamy niewiele paliwa, kontroluj jego poziom przez kilka najbliższych okrążeń.
Dobrze, może troszkę porozmawiam sobie o F1 2015. Ponieważ ostatnio wpłynęło bardzo, bardzo dużo informacji na temat tej gry. Dosyć taki, wiecie, no można powiedzieć, informacji, które są dla nas bardzo dobre, tak? Bo no oczywiście, graficznie ta gra wygląda o wiele, wiele inaczej, tak? Na nowym silniku wszystko na next geny. Oczywiście nie jest to ta grafika jakaś realistyczna, tak jak na przykład to wygląda w Project Cars, ale jest jakiś progres, tak? Tylko że tam grafika mnie tam za bardzo nie jara, w sensie nie najważniejsze w tych grach właśnie tego typu, nie najważniejsza jest grafika, a najważniejsza jest grywalność. No nie, no Perez mi odjeżdża, no jak ja mam go gonić, no. Najważniejsze to jest cała grywalność, to, żeby boty jeździły fajnie, żeby model jazdy był lepszy, bo model jazdy również ma być poprawiony w tej grze. Mam nadzieję, że będzie bardziej ogarnięty. No i bardziej pod kierownicę, no wybaczcie mi wszyscy padowcy, klawiaturowcy, ale no, jeżeli robi się grę, bo Codemasters, przyznajmy się szczerze, chce zrobić grę typowo pod symulator.
No to no, musi wziąć pod uwagę, że kierownica to jest priorytet dla mnie, tak? A nie, że na przykład tak jak w grze F1 2014 widzimy różnicę, to bardzo dużą różnicę na padzie,
Dobra, wygląda na to, że kierowca przed tobą próbuje wypracować sobie przewagę. Jedzie na pełnych obrotach i maksymalną mocą.
że na mokrej nawierzchni kierowcy na padach mają się o wiele łatwiej, tak?
Powinniśmy rozważyć zmianę mieszanki paliwowej na 2 podczas następnych kilku okrążeń.
Tak to wygląda. A nie, że ja może po prostu ja jeździć nie umiem albo coś, że ja włączam trakcję na średnią, bo teraz przyznam się bez bólu, gram na trakcji maksymalnej, na wysokiej. I powiem szczerze, że nie mam frajdy nawet z jazdy tej, chociaż idzie mi lepiej niż powinno. Ej, co się stało? Że Ricciardo jest ósmy nagle i tracę do niego 14 sekund.
To naprawdę świetny jesteśmy o 6 miejsc wyżej niż zakładaliśmy.
Aha, kolejny kierowca, który nie dojechał. Zajebiście, no to bardzo ładnie. Już mamy kolejne punkty. Nie tak, że...
Samochód za tobą jedzie na oponach podstawowych. Powinniśmy to wykorzystać i wypracować przewagę.
No tak, jedziemy, jesteśmy cały czas na tej samej stracie, co byliśmy. Wracając do F1 2015, no to... Na czym ja w ogóle skończył? O tym, że... No i zapomniałem, o czym ja gadał. <sighs> No nie przypomnijcie mi, o czym ja gadał, nie? Nie przypomnijcie mi. No dobra, no to muszę znaleźć jakiś inny temat na temat tej gry. Wiemy na pewno, że gra będzie dostępna w czerwcu. Dokładnej daty jeszcze nie znamy. Tylko kolejne pytanie jest takie, czy ta data nie będzie znowu posunięta? Wiemy, jak to w tym roku wyglądało z Wiedźminem. Wiemy, jak to wyglądało w tym roku z GTA, które najprawdopodobniej ma wyjść za 2 tygodnie, który mam zamiar kupić. Mam nadzieję, że mi wejdzie na mój komputer. I właśnie, o! Jeżeli są jacyś tutaj fachowcy, którzy znają się troszkę i powiedzą, czy karta GTX 560, a może inaczej, jeżeli ktoś pomoże mi ocenić, czy mój komputer wejdzie, na mój komputer wejdzie GTA 5, to proszę napiszcie w komentarzach, że są takie osoby i pomogą mi. Chcę zapytać się kilka osób, bo kilka osób mówiło mi, że wejdzie mi bez problemu. Czytałem, że komputer z 2008 roku powinien dać rady wejść na GTA 5, na minimalnych przynajmniej. Tylko że fakt faktem Rockstar, to w ogóle to już na inny temat w ogóle. Rockstar słynie z tego, że robi dobre optymalizacje.
No myślę, że w GTA również tak będzie. Ta gra wygląda niebiańsko, naprawdę niebiańsko.
Pomyśl o zmianie mieszanki paliwa, aby nie zużyć całego zapasu przed końcem wyścigu.
Jeszcze powiedzieć wcześniej, mój inżynierze. No proszę, czy to jest frajda, aby wjeżdżać w zakręt driftem? O, teraz się wyżyłem na tej grze. Znowu. Chociaż startując z ostatniej pozycji... Dbam już tutaj o silnik lekko. Startując z ostatniej pozycji, pozycja ósma jest bardzo dobra. Chociaż no wykorzystaliśmy tutaj no niedopełnienia tej gry. O.
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
Jeszcze opony mi się schłodziły, zajebiście. Mam nadzieję, że Chiny pójdą mi lepiej. Chiny uwielbiam również ten tor. To jest jedyny wyścig i moje pierwsze zwycięstwo w lidze AOR na grze F1 2014. I na przykład taka gra F1 2014 bardzo dobrze mi się wspomina. Przegrałem tam bardzo dużo godzin, a F1 2014 przegrałem zaledwie, nawet nie wiem, czy przegrałem 20 godzin. I jakoś mi się nie kojarzy. I powiem szczerze, że wydałem za tą grę 120 zł i szkoda mi tych 120 zł. Chociaż jako fan Formuły 1 powinien tę grę mieć na półce i jakoś mi się tu należy. Ostatnie okrążenie. Więc podsumowując ten wyścig, w ogóle tematy z dupy wzięte dzisiaj były podczas tego odcinku. Wybaczcie mi, niektóra o F1 pogadać. 15. Wybiło mnie coś z tropu, zapomniałem, zacząłem gadać o premierze, zeszliśmy na GTA 5. O, teraz próbujemy tu baton wyprzedzać jeszcze. Ja muszę oszczędzać paliwo. Dobra, mogę przełączyć już na standardowo. I powiem tak. Jedynie co mnie może dopingować w tym, aby nagrywać kolejne odcinki z tej strony, no proszę, proszę, no wjeżdżam w zakręt i tutaj samochód ucieka. To, aby było 20 łapek w górę. Wiem, że 20 łapek w górę to jest bardzo mało. Chociaż na moje standardy to jest bardzo dużo. Wtedy dopiero pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Więc trzymam was Kciuki trzymam za was, ponieważ no naprawdę gram w tą grę, bo muszę, tak? Nic innego wam nie powiem. Nie mam nawet przyjemności z jazdy tej gry, ale będę nagrywać kolejne odcinki.
Mamy naprawdę mocne ósme miejsce. Świetny wyścig.
Jeżeli faktycznie będzie tak, że będzie naprawdę dużo łapek w górę, będzie motywacja, to odcinek pojawi się prędzej. Jeżeli nie, kolejny odcinek pojawi się dopiero za tydzień. Niestety. A w tym czasie dostaniecie odcinki z Batman Arkham City, które również rozpocznę nagrywać już wkrótce. Dobrze, tak wygląda klasyfikacja generalna kierowców. W tam wyścig widzę, pieprzył się jeszcze tak nieładnie Fernando Alonso. Czyli Rosberg wygrał, Alonso drugi, trzeci Hamilton, czwarty Vettel, piąty Massa, szósty Bottas, siódmy Perez, ósmy Sowa, dziewiąty Button, dziesiąty Raikkonen. Nie dojechali do mety Sutil i Ricciardo, problemy z samochodem. Co mogę powiedzieć? Chociaż patrząc szczerze, 22 pozycja, ósma pozycja to jest naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że kwalifikacje już następnym razem dostaniecie, więc zapraszam Was na fanpage, bo tam jest dużo informacji na temat, kiedy pojawi się z czego odcinek, o której godzinie. O Jezu. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Się chcę rozwijać dalej. Po to jest ta kamerka. Po to nagrywam tą kamerkę razem z jazdą, ponieważ jest mało osób, które tak nagrywają. Nie wiem, czy w ogóle jakieś są na polskim kanale, na polskim YouTubie. Więc no, fakt faktem się wyłączyła. Dobra, nie przedłużam w ogóle dzisiejszego tego odcinka. Zapraszam Was do maili, ponieważ już gadam 25 minut. Zapraszam Was do maili, zapraszam Was do kolejnych odcinków. Cześć.